12 lipca. Wiara usuwa poczucie winy, chciwość i strach. A celem tego, co przykazałem, jest miłość, płynąca z czystego serca i z dobrego sumienia i z wiary nieobłudnej. Pierwszy list do Tymoteusza 1:5. Paweł dąży do miłości, a jednym z podstawowych źródeł umożliwiającym osiągnięcie tego wspaniałego celu jest szczera wiara. Powodem, dla którego wiara jest tak pewnym źródłem miłości, jest to, że wiara w Bożą łaskę usuwa z serca grzeszne moce, które powstrzymują miłość. Jeśli czujemy się winni, mamy tendencję do pogrążania się w egocentrycznej depresji i użalania się nad sobą. Nie potrafimy wtedy dostrzec potrzeb innych osób, a tym bardziej zatroszczyć się o nie. Albo odgrywamy rolę hipokryty, aby zakryć naszą winę, niszcząc w ten sposób wszelką szczerość w relacjach, co uniemożliwia prawdziwą miłość. Albo mówimy o wadach innych ludzi, aby zminimalizować naszą własną winę. A tego miłość nie czyni. Tak więc, jeśli mamy kochać, musimy przezwyciężyć niszczące działanie poczucia winy. Tak samo jest ze strachem. Jeśli odczuwamy strach, to zazwyczaj nie podchodzimy do nieznajomego w kościele, który może potrzebować słowa powitania i zachęty. Albo możemy odrzucić powołanie, by pojechać na zagraniczną misję, ponieważ wydaje się to zbyt niebezpieczne. Możemy też marnować pieniądze na nadmierne ubezpieczenia lub dać się pochłonąć wszelkiego rodzaju małymi fobiami, czyniącymi nas zaabsorbowanymi samymi sobą i ślepymi na potrzeby innych. Wszystko to jest przeciwieństwem miłości. Tak samo jest z chciwością. Jeśli jesteśmy chciwi, możemy wydawać pieniądze na luksusy, pieniądze, które powinny być przeznaczone na szerzenie Ewangelii. Nie podejmujemy niczego ryzykownego, aby nie narazić się na niebezpieczeństwo naszych cennych dóbr i naszej przyszłości finansowej. Skupiamy się na rzeczach zamiast na ludziach. Lub patrzymy na ludzi jako na zasoby, dzięki którym możemy czerpać korzyści materialne. I w ten sposób miłość zostaje zrujnowana.
Ale wiara w przyszłą łaskę rodzi miłość. Poprzez usunięcie z serca winy, strachu i chciwości. Usuwa winę, ponieważ trzyma się mocno nadziei, że śmierć Chrystusa jest wystarczająca, aby zapewnić uniewinnienie i sprawiedliwość teraz i na zawsze. Hebrajczyków 10:14. Usuwa strach, ponieważ polega na obietnicy. Nie bój się, bom ja z tobą. Wzmocnię cię, a dam ci pomoc. Podeprę cię prawicą sprawiedliwości swojej. Izajasza 41:10. I usuwa chciwość, ponieważ jest pewna, że Chrystus jest większym bogactwem niż wszystko, co świat jest w stanie zaoferować. Mateusza 13:44. Kiedy więc Paweł mówi, a celem tego, co przykazałem, jest miłość płynąca z wiary nieobłudnej, to mówi on o ogromnej mocy wiary, która pozwala pokonać wszelkie przeszkody stojące na drodze do miłości. Kiedy staczamy bój wiary, walkę o to, aby wierzyć obietnicom Boga, które zabijają poczucie winy, strachu i chciwości, to walczymy o miłość.